Normalnie wpadnę w depresję.
Normalnie jesień.
A ten zawsze luz.
Mówi, że nie ma kosztów, to nie ma, a jak mówi, że są, to je pokazuje. Proste.
Weź pierwszą pożyczkę.
Latarkę także dobrze mieć. Jeśli w ciem...
Nowy skyr od legendarnego Danio. sto procent składników z natury. Danio Skyr.
Przyłącz się do akcji. Zbuduj wóz strażacki.
Ale spoko.
Odkrywaj codziennie biedronowe nowości. Na przykład nowe lody Marletto Delice, obłędnie karmelowe z gęstym
<laughs>